Dla was. No i dla mnie, bo mi nie pykło coś.
No.
I weźcie... Dobra, wszystko na gotowość.
Antek, klikaj to.
Sorry, że się zmędzę. Ale spam.
Ale weźmy potem zagrajmy normalną rundę.
Dobra. Ale to mi się bardzo podoba, bo są ultra broni fajne.
No wiem, jest Tommy Gun i są te Jack Jaggi są, ale to jest fajne, bo te Jack Jaggi normalnie leżą porozwalane na mapie. Ej, to jest ten gościu z P dziewięćdziesiąt.
Ale dużo opony.
No tu jest gotowana pompa. No czego to tyle mecz szuka?
Jest to coś, co strzał odpycha na miliard kilometrów. Ale to nie tak, odpycha.
Ale sztucer jest niezły.
Kurde, ile...
No.
Sztucer był na dwunastym sezonie. Czy na trzynastym.
No wiem, ale po, tutaj w tym trybie on też jest.
Wiem, ale w trzynastym był fajniej. Był fajniej.
Ty, a co jest na arenie?
Ej, patrzcie, jakim jestem hakerem.
Dobrze widzowie, to była taka średnia rundka.
Weźcie, chodźcie do mnie. No właśnie, kurde.
Ale teraz postaram się zagrać lepszą.
Dobra, widzowie, w tym. Dobra, chłopaki, gdzie lecimy w tym meczu?
Le- czekaj, polećmy na zielone.
Dobra. Zielone?
No, na zielone, bo jest całkiem daleko.
Dobra. Zielone. A racja. Zielony to fajna miejscówka.
Ty, Karol, a ty, wyszedł.
No nie, on szedł do nas. Szkoda.
Ej, co nie? My jesteśmy we dwójkę w teamie na, na, na te.
Cztery.
O, mat.
Weź wyskakuj. Tu jest fajny dom. O ten.
Gdzie?
Taki fajny, dużo tu jest rzeczy.
A, ten.
Ja kiedyś na początku latałem tylko tam. Nie istniała inna miejscówka. Po prostu tu było, nikt nie latał. O, do, ale spóźnione. Dopiero teraz pokazało, że odpala. Dobra, ludzie. O kurde, złoty lód miało te skrzynki.
Tu jest typ.
O, super, mam krzaczek.
Czekaj, to jest mój, to zielone, to jest mój krzaczek.
Ale krzaczek jest spo... niepotrzebny.
O nie, matko. Sz. O nie, dostałem plecy.
Leżysz?
Spadam do ciebie. No ej, chodź tu na górę.
O kurde, mam R P G.
Tam gdzieś na dachu jest, no chodź tu.
Fajne.
Czekaj, bo mnie tu zabiją zaraz. Cierpliwości. Nie podniosę cię teraz. O kurde. Kurde. I tak bym ci nic nie zrobił.
Weź na normalnym trybie.
Dobra. Dobra.
Powrót do lobby i grajmy na normalnym trybie, bo to jest takie trudne. Jak tu tutaj są takie rzeczy. Jak tu...
A może zagram jeszcze na tym drugim Venom. Venom Cup. A nie, ty nie masz, nie masz, ty, nie masz podwójnego logowania.
Podwójnego?
No.
Skąd wiesz, że nie mam?
Podwójne log... O, są zwykłe pary, ale super.
No pary są. Weź y, mianuj mnie dowódcą.
Tak? Czekaj, jak to się robiło.
Bo na moim jest, y, są łatwiejsi gracze. A, dziękuję.
Dobra, dawaj gotowość. Dobra. I patrz, już niedługo będę miał miecz.
Ej, patrz. Ej, co to jest? Snajperzy kontra... Kontra, patrzcie, widzę jak super. Jakiś... Prezentacja twórców popularna przez fanów, zawartość podlegała... Ej, snajperzy...
Mm, to może zagramy.
Snajperzy kontra biegacze. Próbujemy.
Dobra.
Lubimy wyzwania. Patrzcie widzowie, jakie fajne ten...
Mhm. Dobra, dawajcie.
Ja chyba rozumiem, to jest coś takiego... E, jak, jak to się nazywa?
Że jedni mają pompę, a drugi mają snajperki. Snajperki.
Nie wiem, albo że jedni nie mają nic, a dru- jedni mają snajperki, drugi nie mają nic. Prezentacja kreatywna, aha. Ej, a jak to będzie... Co jest? Ej, ty też widzisz taką wielką białą mapę? A, oczekiwanie na gracz. Ej, co jest? Ej, to jest takie coś, jakbyś się w ogóle nie ruszał.
Ej, Karolek! Karol dołącza.
Jaki Karolek?
Ten Karol. Ten wielki.
Jest tutaj Karol? Gdzie on jest?
Dobra, rozumiem, ja też mam słaby internet.
A co, Karol, ciebie wywaliło?
Tak, wywaliło.
A, trudno. Ej, ale tu jest takie coś, że jak potem biegniesz, to ci się zdaje, że normalnie stoisz w miejscu.
Dobra, widzowie.
Że tak wszystko się od ciebie oddala, jak biegniesz. Ty...
Dobrze jesteście?
Co?
A wy biegacie szybko, czy wolno, czy normalnie?
A ja nie wiem. A gdzie ty w ogóle jesteś?
O, tutaj. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ej, ty jesteś pode mną.
Jak to? Ty jesteś na górze?
No ja widzę, ja jest, ja widzę twój nick tak na dole.
Tak?
Może to jest jakieś drugie piętro.
A w ogóle nie, ja w ogóle nie widzę
A może chodzi o to...
Zaraz
twojego.
Może ty albo ja będę snajperem? O, start. Ej, znowu go wywaliło.
Znowu go wywaliło.
No wiem.
już jest. Muszę na chwilę pójść.
Ej, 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 snajperem.
O nie. A ja nie. Mam jeden...
Ty, ile mam broni? Mam jakiś bigiel, mam jakiś...
Jak będziecie w lobby, to powiedzcie.
Oh no, ja mam jeden H P? Ej, trzeba zbierać te pieniążki. No nie, a wy strzelacie w nas.
O, jeden dostał ode mnie.
Serio? Bo przed chwilą obok mnie jeden padł. O nie, ja dostałem, dostałem, mam dwadzieścia H P, mam dwadzieścia H P. No nie. Ej, gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam na górze.
Ja jestem snajper.
Wiem, ale ty jesteś tak na górze fajnie. Szybko, szybko, do... dobra. Ram.
Halo.
Halo?
Słychać mnie?
Tak, słychać cię. A ty snajperem jesteś?
Antek, na którym jesteś poziomie?
Ja na czterdziestym czwartym.
Ale na jakim poziomie tego domku?
Jak domku.
To, to jest domek.
Nie, nie powiem ci.
A jesteś snajpiony ciągłą serią?
A nie wiem, wiesz?
Padłeś?
Nie. Ej, tu jest taki wielki robot ki...
No nie.
Nie. Taki jest wielki robot tam.
Ja muszę przeładować sobie.
I poczekaj.
Ej, ty jaki wasz mam broń.
A patrz, Antek, spójrz na najwyższe piętro.
O kur... No.
Widzisz?
Czekaj, tylko...
Na ten most. No sp-
Ej, a Anwar likwiduje siebie.
<laughs> Ja tańczę, a ci, a ci nie wiedzą. O nie, prawie dostałem snajpę. Ja se tańczę na moście. W, ni, w nin mnie jakiś zlikwidował. A ja se tańczyłem.
Opuszczamy.
O, y, ze skinem.
Opuszczamy.
On mnie zlikwidował ze skinem y, tego, Laklana.
Zero ma.
O, i teraz zginął Lachlan.
Dobra, Antek. To jest nudne.
Ej, a... No to jest nudne. Ja opuszczam grę.
Dobra, Karol, dawaj gotowość.
On tam jest?
No jest.
Jestem, jestem, jestem.
A, dobra. Ej, zagrajmy arenę tr- Co?
Gramy snajperzy?
Nie, zagrajmy arenę trójki.
Nie, dawajcie gotowość wszyscy. I patrzcie, jakiego mam fajnego skina.
Arenę trójki dawajcie.
Arenę.
Możemy.
Ja nigdy nie grałem.
Dobra. Arena to takie miejsce, gdzie grają najlepsi gracze na świecie i ja jak zawsze tam wchodziłem, to miałem dziewięćdziesiąte ósme miejsce.
Serio?
Teraz ja miałem, miałem wina na arenie.
Ja raz miałem siódme miejsce.
A wygraliście na solo?
O, to jest fajne. Albo nie, patrzcie na to. Nie, nie razem.
I się... No widzowie. Fajnie, fajnie widzowie, naprawdę. A, czek tańczymy.
Ej, widzowie, patrzcie.
<laughs> Ej, za dwanaście... Ale serio, ja nie mam dwuetapowego logowania?
Co?
A może ja mam dwuetapowe logowanie?
Dwuetapowe to tak, logowanie to takie coś takiego, tak, nie, nie ten. O, ten taniec.
Czego ta arena się tyle wczytuje?
Nie wiem, bo to nie jest dobra.
To jest beznadziejne.
A wiecie, że ja mam pakiet ze sklepu? Taki pakiet za szesnaście złotych. To sobie na niego przełączę.
Wow. Antek, nie wiem co powiedzieć.
Patrz. Pa, jaki fajny ninja. Daj piąty wszystkich na super.
Ej, wziąć se żywicę czy cień Midasa?
Co to się tak długo ładuje?
Nie wiem.
Nie wiem. Tutaj będzie chyba ładniejszy cień Midasa. Nie, tak jest fajne.
A jaką wy macie kartę graficzną?
Nie mam pojęcia.
Ja to gram na laptopie.
Ja też gram na laptopie.
Ponoć, a wiecie, że ponoć mają dodać lepszą grafikę na kartę R T X i ja właśnie mam R T X.
Ej. A wiecie, że można, jak masz jakiś procesor dobry, Intel Core i dziewięć, to można odebrać darmowego skina, tylko trzeba wejść na stronę, y, jakąś taką stronę, nie wiem, bo ja filmik oglądałem i że link w opisie, że trzeba tam wejść i trzeba coś tam podać, jakieś takie dane i po prostu, że masz taki bonus.
Antek, na komputer coś oglądasz? Dobra, widzowie.
Nie, dobra, gramy coś innego, gramy oddziały.
Błąd dobierania graczy. Weź Antek, wybierz.
Gramy zwykłe oddziały.
Dobra, dawaj.
Ej, czemu ja nie mam gotowości?
Nie wiem. Dawajcie gotowość.
Patrz, mi się nie pokazuje, że ja gotowy jestem.
Antek W, dawaj.
Ale ja mam kliknięte... Co jest?
No to się zaraz pewnie dołączy.
To yy, nuluj.
Albo spróbuj jeszcze raz.
O, jest, gotowość.
Jest.
Ale jak to, jak to mi się z opóźnieniem?
A Karol, jak ci idą lekcje online?
Ja w ogóle wolę iść do szkoły.
No.
Ja też wolę iść do szkoły.
No, te
Wy
W szkole najlepiej.
lekcje online już beznadziejne. Ej, dobra, już gramy.
Dobra, idziemy. Dobra, kurde.
nie?
Co?
W której klasie jesteście?
Ja z czwartej razem z nim.
Czwartej.
Gdzie chodzicie?
Do ogólnokształcącej szkoły muzycznej.
Do muzycznej.
To czekaj, do której?
Do czwartej klasy ogólnokształcącej szkoły muzycznej.
Do muzycznej. Imienia Karola Lipińskiego w Lublinie.
A, to wy ile macie lat?
A ja mam prawie...
Ja dziesięć pół.
Ja też dziesięć i pół.
A ja dwanaście.
I w marcu kończę dziesięć.
Do szóstej chodzę.
Dawajcie na zielone. Zielone.
Na płoty?
No, na zielone, żeby płot.
Dobra.
Czego ten... O.
Mi się nie chce kurna załadować.
Nie chcę?
Jak coś to mi, jak mnie wywali... O, jestem, dobra. Gdzie lecimy na żywo?
Dobra, to na te płoty chyba.
Na zielone.
Na zielone. A ja tak nie wiem, czy dolecimy.
Dolecimy, Antek, na luzie. Ja dalej jestem w samolocie.
Ja boję.
Ja,
Ja się ma fajną lotnię, rakietka. Rakietka z dwunastego.
ja dolecę. Gdzie wy lecicie?
A, li... mnie. A jednak nie. Bo nie, tak...
Czego wy polecieliście w drugą stronę?
Jak długą.
O, o tam o lecimy.
No wiem.
No ja, ja was widziałem tak...
Czekaj.
Ja widziałem was tak z tyłu.
Z tyłu? Ja mam ciebie z tyłu.
Ej, to, to są jakieś bugi takie.
Takie lagi są.
Ja, Karol, cię ledwo słyszę. Tak jak go.
Ja cię słyszę, Karol, tylko ty masz jakby takie, że cię tak pociąga jakby, że tak ciągnie. Przeciąga dźwięk.
No bo ja mam strasznie...
Przerywa ci głos.
O, wywaliło go.
Raz. No nie wywaliło.
No, trudno. Ej, matko, i znów, y, znów gramy oddziały we trójkę.
Prawie we dwójkę. Ej, ty, to chyba był dobry pomysł. A nie, jakiś bambik na drzewie, pa, patrzcie. Bambik na drzewie.
Gdzie?
I, i...
Ja tu widzę typa na, tak na ziemi.
O tam.
Ja widzę typa na ziemi.
Ej, a ja mam wolną pompę.
O nie.
A mnie wywaliło.
No wiem.
No, no wiem.
Kurczę, za mną jest typ, za mną jest typ, Antek, pomocy, pomocy, pomocy. O nie, goń.
To weź się schowaj, nie ruszaj.
Biegnę do ciebie, a ja w-, wszędzie widzę typów.
Leżysz. Czekaj, niech mi tu przyjdą, ja mam pompę.
A masz coś dla mnie?
No ja mogę dać pistolecik. Nie wychodź! Dobra. Przeszukaj go.
O nie, typ tu jakiś strzela. Przy, za oknem widziałem typa.
Ty, mam kolejny poziom, ale, ale os...
Na dole jest typ, na dole jest typ.
Ty, ale beka.
O nie, ja mam coś zbagowanego. Typ jest tam.
Dobra, leży. Ty, miałem i mam pompę.
Ej, daj. Mogę M-kę?
Chodź po... Emkę.
Please.
A masz... No dobra.
A czekaj, ja z... o, ktoś do nas strzelał. Ja mam zielony, ja... Ej, dobra, dostałem, dostałem, mam trzydzieści...
O kurde, plecy, plecy, plecy.
Plecy?
Chodź za mną.
Ej, poczekaj, a ja mam trzydzieści H P osiem.
No weź tą łemkę.
Skąd oni walą?
Dobra, leży. Masz tą łemkę, bierz. Bierz łemkę, bo ci ją zabiorę.
Czekaj, dobijam. Dobijam tego typa. Famasa mam.
Tam jest... Ale tam jest emka niebieska, nie zabrałem ci jej.
Dobra, poczekaj. Wezmę sobie M, M-kę za...
A masz amunicję, masz amunicję do pompy?
Yy, mam pięć.
A w magazynku czy dodatkowych?
Yy, ogólnie.
A to masz kombata.
Ja ogólnie mam ten. Yy, masz ammo?
Ej, ile masz fragów?
Ja?
No.
Ja mam trzy strzały. O, czekaj, mam fioletowe punkty expa.
Ja mam... Ej, gościu, bo tu strefa idzie.
Ale za trzy minuty dopiero. O nie, użyłem poduszkę przez przypadek.
Nie, już idzie. Za trzy minuty dojdzie.
Przez przypadek użyłem poduszki.
No chodź do mnie szybko, bo już strefa leci.
Czekaj, jak to leci?
No tak idzie. Już się przesuwa.
A, ale za trzy minuty dopiero dojdzie. Ja mam poduszkę jakby coś.
Ale patrz, widzisz gdzie zaznaczyłem? To tam, tam jest najbliższa strefa. I ona tam dochodzi w trzy minuty. Kapujesz?
Oj, czekaj, wskoczę na poduszkę i se...
Ta poduszka cię nigdzie nie wyrzuci.
Serio?
Tylko w drzewa. No.
Wyrzuciła mnie. O i znów mnie wyrzuciła, na drzewo spadłem. No nie, serio? Odbiłem się od...
Ty?
Poczekaj.
Dobra, chodź szybko. No chodź, tu jest ta dziura.
Ale czekaj, ja nie mam H P. Grzybki się zjadam.
No ale wolisz zjeść grzybki czy zginąć? Pytam się.
Na razie jeszcze nie zginąłem. Już lecę. O nie!
Premia?
Typ, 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 typ! Mam typa, mam typa na sobie, mam typa.
No właśnie.
Mam na sobie typa.
Do ciebie lecę.
Ratuj mnie.
No lecę do ciebie. Skacz na lewo i prawo.
O, skrzynka, mogę skrzynkę?
Tak wiesz.
Weź mnie osłaniaj. O, dobra, jest leczenie. Masz, chcesz zieloną łemkę?
Ale ja mam zieloną.
A. Czekaj, piję potę, piję potę. Mam dwadzieścia siedem H P i siedemdziesiąt kewa.
Dobra, chodź, tam była dziura. Tam była dziura. To do latania.
Aż tam? Osłaniaj mnie.
O ludzie. Jednak nie chcę buchanek.
Oczywiście. Ej, sprawdźmy jeszcze to miejsce. Oj, sorry.
To ty?
O, nie, tak, w sensie to ja strzelam. Poczekaj, zobaczmy tutaj przedmioty.
Strefa już! Gościu, patrz na mapę!
Czekaj, biegnę do ciebie.
Wyskoczyłem przez Astrę, tam jest. Wskakuj szybko na schody, bo ci zabierze H P. Ej, czy ta Astra zniknęła?
No nie, zniknęła.
O kurde. Co ona zniknęła?
No.
No to chodź szybko.
Antek. Ja mam osiemnaście, siedemnaście H P.
Ja tu za tobą lecę, jak coś to cię wezmę i podniesę.
czternaście, trzynaście. I dobra, już widzę strefę, już jest bliziutko. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. O nie, widziałem typa, nie, to ty. Nie, no idź. Bo ci H P zabiera, a ja będę miał tylko trzydzieści.
Czemu go nie niesiesz?
Nie śmie.
Dobra, dojdę.
Ja mam poduszki jakby coś.
Szkoda, że nie da się z nimi nic robić. Kurde, niezły mecz to w ogóle.
Niezły?
No. Ciężki, fajny, idzie dobrze. Cztery fragi na początek.
No już prawie.
Ej, zgadnij, kto będzie miał więcej H P H P? Ty czy ja?
Ej, dobra, dobra, przeżyję, przeżyję, przeżyję. cztery H P mi zostało. Szybko, szybko, podnoś, podnoś, mamy minutę.
Dobra, szybko. Nie liczy się nic innego oprócz strefy.
Ej, chodź na poduszkę.
A, no to rób poduszki. I w locie klikasz spację.
Ja nie mogłem.
Nie miałeś takiej możliwości? A masz więcej poduszek?
Czekaj, zielona pompa.
Daj mi siorby.
Nie mam.
Ty chodź, chodź do mnie. Co ty wziąłeś? A.
A tutaj masz rękę zieloną.
M K?
No.
Ja już miałem dwie. Dobra, leć do strefy, do strefy, jasne? Do strefy.
Lecę przecież, a co mam robić?
O ludzie, widzowie, co za mecz.
No widzowie, ciężko jest.
Ciężko.
No dobrze, widzowie. Yy.
O ludzie, i tam jest bandit, co się bawi. Ej, Antek, to do ciebie snajpi? Antek, do strefy dawaj.
Cześć, witam was bardzo. O nie, czekaj. Cześć widzowie, przepraszam was bardzo, ale to już jest koniec odcinka. Cześć!